Witajcie kochani, jesteśmy w Villach na zgrupowaniu kadry. No, nie było mnie tu już chyba z piętnaście lat. Także sporo się zmieniło, ale skocznia została ta sama. Zawodnicy schodzą. I za chwilę rozpoczynamy trening. Właśnie zakończył się trening na skoczni w Villach. Dzisiaj po południu już nie skaczemy. Mamy trening na sali. Także tak, trening udany, wszystko w porządku. Odwiedziłem miejsce, gdzie już dawno mnie nie było, a zwróćcie uwagę na to, rzadko się to zdarza, jest tor porcelanowy i wkoło tego toru jest blacha. Dosyć już zabytkowa jest ta skocznia, ale cały czas ten profil jest bardzo dobry, więc wszyscy zawodnicy lubią tutaj e, trenować. Wprawdzie dawno Pucharu Świata nie było tutaj, ale kontynentale, fiskapy często się odbywają. Jesteśmy e, w Villach na najmniejszej z tych skoczni. Popatrzcie się, to jest coś, co jest zupełnie innego. Jest specjalna mata, to nie jest taka mata plastikowa jak na normalnych skoczniach, tylko to jest taki dywan. Nie wiem, czy to jest jakiś materiał płócienny, ale na pewno jest tutaj sporo takiego plastiku. I to jak się poleje, prawdopodobnie dobrze jedzie. A jest to o tyle ciekawe, że taką skocznię można w zasadzie wszędzie zrobić, bo wystarczy ten materiał wyrównać teren, gdzieś tam z desek ubić próg, który tam widzimy. Nie trzeba mieć żadnego rozbiegu e, porcelanowego, bo normalnie na tym można, i to fajnie, bo można się uczyć na tym jeździć. Dla dzieciaków, dla nawet tych, którzy chcą spróbować skoczyć na, na nartach, to jest naprawdę coś rewelacyjnego. Szybko powstanie, każdy to może zrobić bez jakichś dużych kosztów, a naprawdę może to cieszyć.
Wiesz, moment podbicia jest to, że nogi idą, wiesz, tak i dopiero później.
Ale to jest zawsze jak uderzycie, wiesz, na, skoczysz na ręce, to jest jakaś blokada, no nie?
No, tylko wiesz, no dla mnie to jest takie czucie, że wiesz, że, że niby wychodzę, wiesz, dobrze, ale nie ma rotacji, bo mi jest naprawdę.
No ale później... No ale ten też jest do przodu był, widzisz?
No, tylko wiesz, na czucie wtedy, na moje czucie jest.
Ej, sorry. No i to im literki zostawi się w tym.
Nie bolą was nogi?
Bolą.
Maciek? Co ci zrobi?
Bolą mnie nogi, bolą mnie plecy.
Ale ty tu dobrze wygląda.
Nie.
Obijąłeś się. Ale to jest Rafik, to jest ten serwisman z biegu.
A to trzeba, mamy śrubokręt od wewnątrz. No. A tu co?
A ty jedziesz stąd od razu?
To tak samo.
Może nie zrywaj tego. Wykręcimy to.
Nie zrywasz?
Nie, nie, nie.
Dodek dziurę zrobiłeś w dachu.
A tu jest klej teraz?
Wiem.
To weź tą kurtkę otóż, bo mało profesjonalnie wygląda.
Adam. Krew trenera. Dwie kiełbasy i dwie piwka sobie wezmę. Amen.
A nie, to jest ksiądz.
Twoja, twoja pokuta, Dodo, twoja pokuta to trzy okrążenia wokół welikanki teraz, proszę.
Spowiedź daje. Kadra trenerska idzie zagrać w piłkę. Jesteś sędzia, czy?
Nie. Będziesz parkingowy.
No i teraz po piłkę. Ja idę na bramkę.